Księga Ezdrasza, rozdział ósmy. A to są naczelnicy ich rodów i rodowody tych, którzy wraz ze mną wyruszyli z Babilonu za panowania króla Artakserksesa. Synów Pinechasa, Gerszom, synów Itamara, Daniel, synów Dawida, Hatusz, syn Szechaniasza, synów Parosza, Zachariasz, a z nim wciągniętych do spisu stu pięćdziesięciu mężczyzn, a synów Pahat Moaba, Eliehoenaj, syn Zerachiasza, a z nim dwudziestu mężczyzn, a synów Szekaniasza, syn Jachaziela, a z nim trzystu mężczyzn, a synów Adina, Ebed, syn Jonatana, a z nim pięćdziesięciu mężczyzn, a synów Elama, Izajasz, syn Ataliasza, a z nim siedemdziesięciu mężczyzn, a synów Szefatiasza, Zebadiasz, syn Michaela, a z nim osiemdziesięciu mężczyzn, a synów Joaba, Obadiasz, syn Jechiela, a z nim dwustu osiemnastu mężczyzn, a synów Baniego, Szelomit, syn Josifiasza, a z nim stu sześćdziesięciu mężczyzn, a synów Bebaja, Zachariasz, syn Bebaja, a z nim dwudziestu ośmiu mężczyzn, a synów Azgada, Johana, syn Hakatana, a z nim stu dziesięciu mężczyzn, a synów Adonikama, ostatni, których imiona brzmią Elifelet, Jeel i Szemajasz, a z nimi sześćdziesięciu mężczyzn, a synów Bigwaja Utaj, syn Zabuda, a z nim siedemdziesięciu mężczyzn. Zgromadziłem ich tedy nad rzeką, która wpada do Ahawy, a gdy tam obozowaliśmy przez trzy dni, stwierdziłem, że byli tam tylko świeccy i kapłani, lecz z Lewitów nie znalazłem nikogo. Posłałem więc Eliezera, Ariela, Szemajasza, Elnatana, Jariba, Elnatana, Natana, Zachariasza i Meszulama, naczelników oraz Jojariba i Elnatana, mężów rozsądnych. I pouczyłem ich, co mają powiedzieć do Idy, przełożonego w miejscowości Kasifia, jako wezwanie dla Idy i jego braci osiedlonych w miejscowości Kasifia, aby przywiedli do nas sługi dla domu naszego Boga.
I przywiedli do nas, jako że była nad nami dobrotliwa ręka naszego Boga, męża rozumnego synów Machielgo, syna Lewiego, syna Izraela, Szerebiasza wraz z jego synami i braćmi w liczbie osiemnastu. Nadto Haszabiasza, a z nim jego brata Izajasza, synów Merariego, wraz z jego braćmi i ich synami w liczbie dwudziestu. Wreszcie z niewolników świątynnych, których Dawid i książęta oddali na posługi Lewitom, dwustu dwudziestu niewolników. Wszyscy oni byli poddani imiennie. Potem zarządziłem tam nad rzeką Ahawa post, abyśmy się ukorzyli przed naszym Bogiem i wyprosili u Niego szczęśliwą drogę dla siebie, dla naszych rodzin i dla całego naszego dobytku. Wstydziłem się bowiem prosić króla o eskortę i jeźdźców, aby nas w drodze bronili przed wrogami. Powiedzieliśmy wszak królowi: ręka naszego Boga spoczywa dobrotliwie nad wszystkimi, którzy go szukają, lecz jego moc i gniew dotkną wszystkich, którzy od niego odstępują. Pościliśmy więc i prosiliśmy naszego Boga o to, i On dał się nam ubłagać. Następnie wydzieliłem spośród przedniejszych kapłanów dwunastu, mianowicie Szerebiasza i Haszabiasza wraz z dziesięcioma ich braćmi. I odważyłem im srebro i złoto i naczynia, dar dobrowolny dla świątyni naszego Boga, który złożyli król, jego doradcy i dostojnicy, jak również wszyscy Izraelici tam obecni. I przekazałem im odważonych sześćset pięćdziesiąt talentów srebra, sto srebrnych naczyń ważących po dwa talenty, a złota sto talentów, dwadzieścia złotych pucharów, wartości po tysiąc darejków i dwa naczynia ze szlachetnego brązu, lśniącego jak złoto. Po czym rzekłem do nich: wy jesteście poświęceni Panu, naczynia także są poświęcone, a srebro i złoto to dobrowolny dar dla Pana, Boga waszych ojców. Strzeżcie ich pilnie, dopóki nie przekażecie ich przedniejszym kapłanom i lewitom i naczelnikom rodów izraelskich w Jeruzalemie w komnatach świątyni pańskiej. Wtedy kapłani i lewici zabrali odważone srebro i złoto oraz naczynia, aby je zanieść do Jeruzalemu, do świątyni naszego Boga.
A wyruszyliśmy z nad rzeki Ahawa dwunastego dnia pierwszego miesiąca, aby pójść do Jeruzalemu. I była nad nami ręka naszego Boga. On też wybawił nas w drodze od nieprzyjaciół i zbójców. A przybywszy do Jeruzalemu, wypoczywaliśmy przez trzy dni. Czwartego dnia zaś odważone srebro, złoto i naczynia zostały przekazane w świątyni naszego Boga kapłanowi Meremetowi, synowi kapłana Uriasza, w obecności Eleazara, syna Pinechasa i Lewitów Jozabada, syna Jeszuły i Noadiasza, syna Binuja. Wszystko dokładnie według liczby i wagi, które zostały ujęte w spisie w tym czasie. Byli jeńcy, którzy powrócili z niewoli. Złożyli na ofiarę całopalną Bogu Izraela dwanaście wołów za całego Izraela, dziewięćdziesiąt sześć baranów, siedemdziesiąt siedem jagniąt, dwanaście kozłów na ofiarę za grzech, wszystko jako ofiarę całopalną dla Pana. I przekazali zarządzenia króla namiestnikom królewskim i starostom zarzecza. Ci zaś przyszli ludowi i świątyni Bożej z pomocą.